Tak jak w przypadku poprzednich paneli nie chciałem obrazić naszych gości, żeby niewłaściwie i niepoprawnie wymawiać ich nazwiska i prosiłem o to prowadzących panel, to w tym przypadku już zupełnie się tego nie podejmę, dlatego że gości mamy faktycznie z bardzo daleka, ale już widzę, że jest Tomasz Sajewicz, który mnie uratuje, prawda? Witaj, Tomku, sala jest twoja, mikrofony są twoje, zaproś naszych gości i teraz opowiedz w ogóle...
Zacznę, tak, zacznę tylko od małego, od małego sprostowania, bo niestety, albo na szczęście, nie będziemy potrzebować krzeseł, także panów poprosimy o, o krzeseł zabranie.
Okej.
Tomasz Sajewicz, Polskie Radio Pekin zazwyczaj.
Jasne.
Bardzo się cieszę, że mogę być z Państwem. Ten panel, to nasze spotkanie miało trochę inaczej wyglądać. Miała być z nami pani Jiang Fangzhou, która jest, Jiang Fangzhou, która jest młodą pisarką, dwadzieścia pięć lat, siedem książek, ponad osiem milionów osób, które obserwuje w Chinach to, co ona wyprawia w chińskiej blogosferze. Jest mi strasznie przykro i w jej imieniu przepraszam was, ale niestety kwestie zdrowotne musiała zostać, jest w Europie, ale nie dojechała dzisiaj do nas. Tym niemniej jest z nami Michael Anti. To jest jeden z naprawdę z najbardziej wpływowych blogerów politycznych w Chinach, dziennikarz także. Jego konto na Twitterze obserwowane jest przez ponad sto tysięcy osób, a wśród nich są, nie wiem, ministrowie spraw zagranicznych, oprócz tych ludzi, którzy interesują się Chinami. Michael tak naprawdę nie nazywa się Michael. Nazywa się Zhao Jing. A historia z nim związana jest o tyle ciekawa. Tutaj pojawiały się głosy w trakcie tego spotkania, że były narzekania na ogromne korporacje. W przypadku Chin to jest bardzo wymierna sprawa być albo nie być. Otóż pod naciskiem chińskich władz Facebook i Microsoft zlikwidowały Michaelowi konta, argumentując w sposób taki, że Michael Anti jako osoba nie istnieje, tylko nazywa się Zhao Jing. Michael napisał wówczas takie kontrpismo, prosząc, aby zlikwidowano też konto Lady Gagi, ale do tej pory konto Lady Gagi istnieje, niestety konto Michaela nie. Michael był researcherem New York Timesa, człowiek naprawdę z bardzo ciekawą karierą, był korespondentem chińskim w Bagdadzie w dwa tysiące trzecim roku. Jest stypendystą bardzo prestiżowego dziennikarskiego programu w Nieman Foundation na Harvardzie. Umówiliśmy się z nim, że wydaje mi się, że to będzie o wiele ciekawsze, jeśli on zaprezentuje Państwu to, co chciałby przekazać, jak chińska blogosfera wygląda. Na pewno Państwo wiecie, że Facebook, Twitter w Chinach są zablokowane, tym niemniej jest do nich dostęp. Też, co jest ciekawe moim zdaniem niezwykle, blogosfera w Chinach jest bardzo młoda. Proszę sobie wyobrazić, że chiński odpowiednik Twittera powstał dopiero w dwa tysiące ósmym roku i przez pierwsze trzy lata dołączyło do niego czterysta milionów osób. Tak, czterysta milionów w, w, w niespełna ponad trzy lata. Michael, the floor is yours. Przywitajmy go brawami.
Yes. Hello. So I'm very happy to come here because I'm sorry I can't I can't speak uh, Polish. So, and this is a great city.
Nie mówię po polsku, przepraszam za ten fakt.
It's the uh, starting city of the solidarity.
Świetne miasto.
So I'm very happy to be with you, and I hope um, the message and the freedom of internet will also started from this city.
E, miasto Solidarności, więc świetnie, że tu jestem. Mam nadzieję, że, że również internet, fakt, że funkcjonują tak dynamicznie w tym mieście, ma również olbrzymie znaczenie.
And today my topic is basically is about learning about China, China's six hundred million information war.
Internet i jego wpływ.
Chinese, uh, China has six hundred million internet users.
Chiny prowadzą wojnę informacyjną tak naprawdę.
It's almost like twice the population of the United States.
Chiny posiadają sześćset milionów użytkowników internetu, czyli dwa razy populację Stanów Zjednoczonych.
Yeah, almost like it's almost like the population of E U, right?
Czyli w zasadzie jest to mniej więcej ludność e, całej Europy.
E U is seven, seven million. But that's the people every in China every day use the cell phone to engage with the social media.
Cała masa ludzi, te olbrzymie ilości ludzi w Chinach używają telefonów komórkowych, smartfonów, korzystają z internetu, porozumieją się.
So, but also China has the largest uh, great firewall, the digital boundary, prevent people to, uh, to access the outside internet, like Twitter dot com, uh, YouTube dot com, and everything the Chinese government think is not proper for the citizen to see.
Chiny natomiast mają również olbrzymią ścianę cyfrową, która uniemożliwia swobodny dostęp do internetu, do YouTube'u, do Facebooku i tak dalej. Tak więc cokolwiek, co chiński rząd zadecyduje, nie jest pożądane, jest blokowane.
Is so there is two internet. It's the internet, the global internet, and the China, ChinaNet.
Czyli mamy dwa internety w zasadzie. Mamy internet globalny oraz internet chiński, wewnętrzny internet chiński.
Today I want to talk story about what what's the Chinese social media look like.
Dzisiaj chciałbym powiedzieć wam historię na temat tego, w jaki sposób, w jaki wyglądają chińskie media społeczne.
This is the train. Uh, is this is the train crash accident happened in the two thousand eleven, July the two thousand eleven.
Tutaj mamy przykład katastrofy kolejowej z roku dwa tysiące jedenastego. W lipcu dwa tysiące jedenastego
So it happened in Wenzhou, and this is uh, in one week, six days, we have about two, uh, twenty million internet, uh, social media criticism to the case.
miała ona miejsce w Wenzhou. W przeciągu jednego tygodnia pojawiło się około dwudziestu milionów, dwudziestu milionów linków
Uh, six days to uh, twenty million
do związanych z tym wydarzeniem.
criticism. It's never happened in Chinese history.
Więc to są olbrzymie ilości. Coś takiego nie stało się nigdy wcześniej.
And why people will ask why Chinese government, central government, allow two hundred, uh, two, uh, twenty million criticism?
Dlaczego? Dlaczego ludzie pytali, zadawali pytania, dlaczego, dlaczego w zasadzie rząd pozwolił na taką ilość krytycznych wypowiedzi, na tego rodzaju wydarzenie?
It is China already achieved democracy, and China have freedom of speech to criticize their government.
To był pierwszy raz, Czy wygląda na to, że Chińczycy mają teraz już wolność wypowiedzi?
Not exactly, because all those criticism was give, given to the, the railway ministry.
Niestety nie było tak, ponieważ cała ta krytyka była ukierunkowana tak naprawdę na Ministerstwo Kolei, odpowiedzialne za koleje, więc ten przypadek był związany konkretnie z procesem byłego ministra Ministerstwa Transportu odpowiedzialnego za kolej, skazanego na śmierć z powodu jego licznych
So this case directly led to the trial of the former minister of railway uh, ministry. Basically, he was sentenced to death because so many pressure. So if the central government want to arrest the corrupted official, why not allow citizen bloggers to criticize them?
przestępstw podobno. Tak więc tutaj w tym przypadku rząd pozwolił na, pozwolił na swobodną krytykę tego wydarzenia.
Even the numbers about is about uh, twenty million criticism. So in the same year, people understand this power structure.
Wiele to mówi. Tego samego roku, w tym samym roku ludzie zdali sobie sprawę
That means it seems like you can criticize, criticize local corrupted official, but as long as you didn't criticize the central government, it is safe.
z tego, w jaki funkcjonuje ta struktura władzy. Zdali sobie sprawę, że można krytykować tak zwanych skorumpowanych przedstawicieli władzy, natomiast jeżeli krytykujemy już władze centralne, nie jest to bezpieczne.
So there is a blogger, they call it's a monkey, right?
Tu mamy blogera.
He's a blogger. He started a career, very funny career.
Monkey, ee,
He just uh, identify the corrupted officials' watches.
jest to bloger, który identyfikował korupcję na podstawie zegarków, jakie nosili przedstawiciele władzy.
Every, for example, we have the news pictures about a corrupted official. They always say, and then they look at, look into the picture and find out what kind of the watch it is, how expensive it is, and to compare his salary.
Tak więc przyglądaliśmy się, przyglądał się rodzajom zegarków noszonych przez przedstawicieli władzy i porównywał ich koszt.
So himself identified six hundred corrupted officials, and most of them was disclosed and you know sentenced to jail.
Tak więc w ten sposób zidentyfikował ponad sześciuset skorumpowanych przedstawicieli władzy. Niestety
So this is kind of campaign Chinese bloggers use social media, you know, to criticize local government and without punishment.
większość, większość informacji była wykorzystana przez rząd. Tak więc w ten sposób możemy działać, możemy krytykować jakby nie bezpośrednio rząd centralny i prowadzić do zmian.
So this is happened in about two thousand twelve. So people realize maybe social media just give China a very new version of freedom.
Ludzie zdają sobie sprawę, że być może poprzez tego rodzaju działania, poprzez media społeczne osiągamy pewien nowy poziom wolności.
Maybe it's not democracy, but it's much, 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 much better society.
No nie jest to jeszcze demokracja, natomiast jest to coś, co zdecydowanie zwiększa
So why, what's the power structure behind the social media?
naszą sferę wolności. Jak wygląda struktura władzy w mediach społecznych?
It's very simple. Whatever you have, cell phone or P C or other things, eventually the server is only in one place.
Bardzo prosto. Cokolwiek, cokolwiek, z czegokolwiek korzystamy, z smartfona, komputera, notebooka, serwer znajduje się w jednym miejscu.
So even Chinese internet, social media have six, six hundred million users everywhere, every province and cities.
Tak więc w chińskim internecie, gdzie mamy sześćset milionów użytkowników, wszystkich ich obsługuje ten jeden serwer, serwer znajdujący się w Pekinie, co znaczy, że tylko rząd centralny może kontrolować ten serwer, a nie organizacja, czy też rząd lokalny.
But the server, all the server are based in Beijing. That means only central government can control the server instead of local government. So this Chinese social media, Weibo, we have this, the server is in Beijing.
Tak więc Weibo to są chińskie media społeczne, one są obsługiwane przez Pekin.
Just we say, this is big cat is central government, okay?
Tak więc
But we also have Small cats as local government.
Rząd centralny reprezentuje swego rodzaju dużego kota, kota, grubego kota, który kontroluje wszystkie, ale mamy również tych, te mniejsze kocięta, czyli blogerów.
They're very corrupted. So they, their bloggers around that. It's bloggers. This is the game about Chinese social media. Central government allow bloggers to criticize local cats without sentence the bloggers into jail instead of they sentence the corrupted official in jail.
Tak wygląda ta gra w mediach społecznych, czyli rząd centralny pozwala na krytykę tych mniejszych kotów przez blogerów i
It's a very strange game unless bloggers criticize, they, until the government, the blogger criticize central government.
często wykorzystuje ich do swoich wewnętrznych gier. Często swego rodzaju pozwala na pewną nagonkę na niektórych przedstawicieli władz lokalnych, aby ich kontrolować z poziomu centralnego.
So this is the game going before two thousand thirteen.
Tu mam przykład.
But that, uh, so the, the philosophy behind that is Mao Zedong said,
Mieliśmy taki przykład w roku dwa tysiące trzynastym. Natomiast cała filozofia, która leży za tym, to filozofia Mao Tse-tunga, która znaczy, że jeżeli nie będziemy okupować pola walki publicznej opinii, wtedy będą kupować je władze, będą kupować je wrogowie.
if we don't occupy the battlefield of public opinion, the enemy will. So Chinese regard any of the media, we call them public opinion. I think Polish people twenty years ago also understand this thing.
Więc yy, wydaje mi się, że już dwadzieścia lat temu rozumiano już ten mechanizm.
Every media is propaganda machine, so which as a battlefield of public opinion, the enemy will. But if we said,
Każdy rodzaj mediów to tak zwana, to w zasadzie maszyna propagandy i pole walki.
uh, picture disappeared, but whatever.
Tak więc ktokolwiek kontroluje serwery, kontroluje wszystko.
So, but what is the battlefield? The battlefield is just a server. So I translate the Mao Zedong's uh, words into the modern languages.
Tak więc to pole walki to są serwery tak naprawdę.
Whoever controls server controls everything.
Powtarzam jeszcze raz, serwer kontroluje serwery, w kontekście kontroluje wszystko.
The battlefield is just a server.
Czyli to pole walki to serwery.
But then I tell you the news, the update story about just now you, I mentioned about Chinese social media.
Powiem kilka słów yy, więcej na temat mediów społecznych w Chinach.
In two thousand thirteen, uh, of September of two thousand thirteen, a new law of anti-rumor law happened, uh, issued that anyone, if you have the internet rumor, you'll be reposted by five hundred people or viewed by five thousand people, you are go to jail.
Może wrócę do roku, do nieco wcześniejszych czasów, dwa tysiące trzynastego roku wprowadzono nowe prawo przeciw pomówieniom internetowym. Jeżeli, jeżeli rozprzestrzeniamy fałszywe wiadomości, pomówienia i są one czytane przez pięćset osób, wtedy możesz być skazany na odsiadkę.
That means anyone, you know, Chinese, we have six hundred million bloggers. Um, any of the, my posts will be read by more than million, uh, more than ten thousand people.
No a z taką ilością użytkowników, których mamy w Chinach, sześćset tysięcy milionów, pięćset to jest nic, to jest jedno kliknięcie, więc bardzo łatwo jako bloger możemy wylądować w więzieniu.
So five thousand viewed, nothing. It's just like a click. So it's so easy to put yourself as a blogger in jail. You almost give any small cat in the local government have the blank check to arrest you.
W zasadzie wszyscy przedstawiciele władz mają no, licencję tak naprawdę na zaresztowanie cię w dowolnej chwili.
So then the server also controlled by some local government. There is no the smart censorship game. We are become a very typical mouse and cat, cat and mouse game.
Staliśmy się tak naprawdę już swego rodzaju myszką w tej grze.
It's very typical. There is all the cat, big cat and the small cat, they are united.
Myszka i kot. Tak więc zarówno te małe koty, jak i duży kot centralny gonią te myszy, czyli nas, blogerów.
So more and more Chinese people, because the social media Weibo cannot use a platform of anti-rumor, and it's so dangerous to post something we call rumor.
Nie możemy używać
So most of people, more and more people go to the WeChat.
platform chroniących nas przed tego rodzaju polityką.
It's a little bit a new thing in China.
Trudno również bronić się przed pomówieniem o pomówienie, że tak powiem.
Basically, there's it's like a, in the uh, in, in the world.
It's like a little bit like Facebook. But when we use WeChat, you should upload all your contacts, a cell phone thing.
Mamy coś takiego, co nazywa się WeChat, który pozwala na wprowadzenie wszystkich naszych kontaktów, podobnie jak na Facebooku.
So it is very like this T V series show, you and the central government can easily map out any dissident, uh, network very easily.
Czyli jest to trochę jak serial telewizyjny.
So big data can be used very effectively when the Chinese social media use the Chinese social media.
Rząd może w sposób bardzo łatwy rozpoznać siatkę naszych powiązań.
Whatever you say, the government just easily know you and even know who are your friends, who are your friends are.
Cokolwiek mówimy, rząd w każdej chwili może wiedzieć, co mówimy i kim są nasi przyjaciele, do kogo mówimy.
But not only in China, right? The server access not is only by Chinese government.
Natomiast to się nie dzieje tylko w Chinach, prawda? Ta obsesja na temat serwerów to nie tylko chińska przypadłość.
Snowden told us that American government, including N S A, these institutions, also secretly control the server or want to access the server of the Google and, uh, and, uh, and YouTube and Facebook.
Snowden mówił, że instytucje w Stanach również w sposób utajniony kontrolują serwery, w tym serwery Google'a, YouTube'a, Facebooka.
So this thing happened when Snowden fire happened.
Tak więc mamy do czynienia z tego rodzaju okolicznościami.
Um, I, uh, what is we call post-Snowden effect is the United States losing the moral ground to criticize other government surveillance and censorship.
Dzieje się to wszędzie. Pojawił się tak zwany efekt post-Snowden, czyli tak naprawdę Stany tracą tą pozycję moralną pozwalającą na krytykę innych rządów i dyktator, ponieważ każdym razem, kiedy Stany krytykują Chiny lub Rosję, przestańcie cenzurować, przestańcie ograniczać wolność, wtedy Chiny i Rosja mówią, a co z wami?
Because every time if the American government say to China or Russia, please stop, you know, censor, censoring people, I think the Russia and China they easily say, go fuck yourself, right?
Odpierdalcie się, wy robicie to samo, więc...
So I think when a United States losing the ground of the moral ground, the world will be darker, and literally internet freedom agenda disappear after Snowden in China, in Russia, in anywhere, because the American official, when visited Beijing, they stopped talking about internet freedom.
Yy, więc tak naprawdę Stany straciły tą moralną pozycję i po Snowdenie tak naprawdę kwestia wolności w internecie zniknęła w Chinach, w Rosji, ponieważ w tej chwili przedstawiciele Stanów nie mogą już mówić o wolności w internecie.
Instead, they talk about cyber, cyber attack. Because the uh, cyber, cyber, uh, sorry, cyber war.
Mówią teraz o atakach w cyberprzestrzeni lub w cyberwojnie.
This is a, this is a very typical picture. I think the real thing is live, but I just uh, snapshot that.
Tu mamy ciekawy przykład,
Is, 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 is attack happened to the United States and also to China, to Russia.
który pokazuje nam, w jaki sposób przeprowadzane są tego ataki na Chiny, na Rosję, na Stany Zjednoczone.
But you see that. So this is uh, the focus of American government to want to talk to China and Russia.
W tej chwili oni chcą przenieść dyskusję na ten temat, na, ten, na to pole, na pole cyberwojny, czyli ataki na obce serwery.
So the whole world is discussing, we stop to attack other servers. But this kind of a cyber attacking also is about server. Because if I cannot occupy the server, why not I just bomb that?
Ponieważ tak naprawdę dalej chodzi o serwery.
It's a typical military idea of to some to occupy, to attack some battlefield is not in your control.
Jeżeli nie będę w stanie kontrolować, nie będę, jeżeli nie mogę zbombować serwera, mogę próbować go kontrolować w sposób inny lub vice versa. Czyli typowa wojskowa taktyka kontrolowania wroga w ten czy inny sposób.
So Chinese, you have Google, but we China have Baidu.
Tak więc w Chinach mamy Baidu, nie Google.
You have Twitter, we have uh, Weibo.
Wy macie Twittera, my mamy Weibo.
You have Facebook, we have Renren.
Wy macie Facebooka, my mamy Renren.
You have YouTube, we have Youku.
Wy macie YouTube'a, my mamy Youku.
We copycat every single thing.
Tak więc kopiujemy w zasadzie wszystko to, co macie.
Why? Because Google, Twitter, Facebook, YouTube didn't want to hand over the server in Beijing.
Dlaczego? Ponieważ Google, Twitter, Facebook, YouTube nie chciały przekazać serwerów pod kontrolę Pekinu.
So we blocked that.
Dlatego zablokowaliśmy ich.
Chinese citizens will never access them. Whatever, like Zuckerberg made a very good Chinese speech In Tsinghua University in Beijing.
Chińczycy, chińskie władze nigdy ich nie zaakceptują.
But even though Chinese people cannot access Facebook, whatever your Chinese is so good.
Tak więc taka jest typowa postawa chińskiego rządu.
But we copycat everything as our Chinese version to keep the server in, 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 in Beijing.
Natomiast skopiowaliśmy to wszystko, stworzyliśmy chińskie wersje tych serwerów kontrol na serwerach kontrolowanych przez Pekin.
So Google was forced out in two thousand twelve because they, they can't afford the server was compromised.
Tak więc Google został wyrzucony, ponieważ yy, nie mogli sobie pozwolić na kontrolowanie serwera przez chińskie władze.
Not in China, not only in China, but Russia.
Teraz przykład z Rosji.
Russia government just published a new law that any international government, internet company should hand over the server inside, inside Moscow, inside Russia.
Chiński rząd stworzył nowe prawo, które mówi, że jakikolwiek organizacja międzynarodowa działająca w Rosji musi go oddać pod kontrolę rządu rosyjskiego.
If you cannot obey rule, you just get, get, get out. So I think because of such, you know, put the server inside one country, actually it's balkanized the internet.
Jeżeli nie możecie, jeżeli nie może tego zrobić, powinna być wyrzucona, czy zostanie wyrzucona. Tak więc
Internet no more the dream of boundless uh, uh, frontier.
umiejscowianie serwerów w danym kraju znaczy już kontrolę tego serwera przez władze.
It becomes like it's also was divided by the, by the nation-state border.
Internet nie jest już polem wolności.
So they just, we are, the internet are backward because those countries.
Nastąpiło swego rodzaju podzielenie internetu, podobne do podzielenia świata przez granice geograficzne.
I think, and also we talk ab-, not about uh, Arab Spring.
Mówiliśmy o arabskiej wiośnie.
So a question will be whether social media can trigger revolution.
Pojawiły się pytania, czy media społeczne mogą spowodować rewolucję.
Actually, if we will use the term of server to understand, it will be easy.
Jeżeli używamy terminologii typu serwer, wtedy to nam pozwala na dosyć łatwe zrozumienie tego procesu.
If it is in Tunisia, because Twitter server is in the United States, the Tunisia government cannot control the server, and also uh, Twitter dot com is accessed, is accessible inside Tunisia.
Mówiliśmy o Tunezji, natomiast serwer znajdował się w Stanach Zjednoczonych, więc rząd tunezyjski nie mógł kontrolować tego serwera. Protestujący mogli korzystać z niezależnych źródeł.
So in that case, a revolution can be treated.
Tak więc w tego rodzaju przypadkach oczywiście rewolucja może mieć miejsce, natomiast w innych przypadkach, jeżeli serwer mediów społecznych jest kontrolowany przez lokalne władze, wtedy tego rodzaju media społeczne nie mają szans, nie mogą stworzyć żadnej rewolucji.
But in other cases, for example, if the social media server is inside Beijing, I don't think this kind of social media can trigger any revolution. That's also the reason Putin wants all the new social media in Russia, servers only in Russia.
Dlatego właśnie Putin chce, aby wszystkie media społeczne w Rosji były lokowane na serwerach w Rosji, po to, aby zapobiec jakimkolwiek potencjalnym protestom.
Why? Prevent any possible revolution and protest. So, if, if technology is not equally freedom, it's not equally pre-blogger.
Tak więc, jeżeli technologia nie gwarantuje wolności,
Some technology was obviously pro the government.
było to w zasadzie zawsze wiadomo, że pewne technologie wspierają rząd, rządy.
For example, we can really look into the technology to set up some, we call, I call revolution index or freedom index to find which technology is more free to us.
Możemy przy, przyglądać się technologiom i stworzyć swego rodzaju indeks wolności, indeks rewolucji, aby sprawdzić, która technologia tak naprawdę daje nam wolność
Then we are more support the free technology instead of authoritarian technology.
i którą powinniśmy wspierać.
What is the freer technology? Twitter is, because it is very cheap for everyone use.
Możemy Twitter na przykład. Twitter jest bardzo dobrym przykładem takiej wolnościowej technologii.
The server is in a country which, and in a company which really won't stand against the any of the, you know, surveillance, even at least they try, right?
I Twitter jest takim przykładem firmy, która tak naprawdę bardzo aktywnie przeciwstawia się jakimkolwiek próbom kontroli.
Maybe refused by N S A, but they try. And also, uh, uh, Google is, uh, is also a good company, but it's not Sina.
Google jest również dobrą firmą w tym sensie, natomiast Sina jest bardziej proautorytatywna, a te prorządowe, proautorytatywne firmy są, funkcjonują bardziej w charakterze big data, ponieważ indywidualni blogerzy oczywiście nie mają wystarczających środków, aby kupować tego rodzaju technologii.
Sina is more Weibo Chinese thing, it's more pro-authoritarian. And the most pro-authoritarian, pro-government technology, obviously, is the big data, because uh, individual bloggers have no money to buy technology, to use that. Only one can buy the big data thing is the big government and the corporation.
Tylko rządy mogą kupować technologię typu big data, tylko wielkie korporacje i rządzi.
So with the big data technology go on, you see more and more privacy was compromised, and the government and the big corporation get more and more power.
Tak więc czym jest technologia big data? Big data ogranicza prywatność, ogranicza wolność, daje więcej siły rządom i dużym firmom, dużym korporacjom.
This is the state. So this is the end. This is Aaron Swartz, is a hero in the United States who fight against the American-style surveillance and also copyright, over copyright thing.
Tak więc na tym zakończę. To jest Aaron Swartz, to jest bohater wielkiej w Stanach Zjednoczonych. W, walczył on o różne kwestie, w tym prawa autorskie i tak dalej.
What I expect is the bloggers here or the innovators there, we should really to build up some freer in technology to support blogger, support democracy in everywhere.
Blogerzy tutaj, my jako blogerzy powinniśmy tak naprawdę stworzyć technologię, która wspiera wolność, która wspiera, wspiera demokrację, która wspiera blogerów wszędzie, bez znaczenia, gdzie się znajdują.
It's not only, so I want to say, always say that.
Tak więc chcę powtórzyć, czasami mówimy o wolności słowa, mówić o wolności internetu, mówimy o Chinach, o Rosji, mówiąc o tym, natomiast tak naprawdę nie o to chodzi.
Sometimes we talk about freedom of speech, internet freedom, or we also refer to China, Russia, but actually it's not. Every country has your own task. Every country has your own big cat, right?
Tak naprawdę każdy kraj jest odpowiedzialny za...
So I fix my own problem, you fix your own problem.
Każdy kraj tak naprawdę ma tego swojego dużego kota, który próbuje coś kontrolować. Tak więc ja próbuję walczyć ze swoim problemem, a wy walczycie ze swoim problemem.
Because even you are now was very lucky in the Western society, but if your Western society losing the moral ground, the whole world will, will become darker and darker.
Pomimo tego, że mieliście sporo szczęścia, jesteście w tej chwili w zachodniej sferze społeczeństwa, natomiast już nie macie tej moralnej pozycji takiej jak kiedyś.
Thank you.
I świat staje się coraz ciemniejszy. Dziękuję Państwu za uwagę.
Thank you, Michael. It was very, very inspiring as usual. Michael jest prelegentem TED-u, jak Państwo zresztą sami słyszeli. A ja zachęcam do kontaktów z nim już w kuluarach, a jeszcze tylko krótka mowa dziękczynna.
Thank you, Michael.
Muszę podziękować Ministerstwu Spraw Zagranicznych i Instytutowi Polskiemu w Pekinie za pomoc w sprowadzeniu blogerów. Dziękuję serdecznie.